Karuzela wspomnień. Był ciepły, sobotni poranek, kiedy słońce ledwo co podniosło się nad dachami domów, a na niebie unosiły się leniwe, watowe chmurki. W małym domku przy ulicy Lipowej mama, tata i dwójka dzieci, Hania i Michał, pakowali do plecaka kanapki, wodę i kilka jabłek, bo dziś był ten dzień, na który czekali wszyscy od dawna. Dzień wyprawy do wesołego miasteczka. Mama związała Hani włosy w dwa zgrabne warkocze, a tata pomógł Michałowi założyć czapkę z daszkiem. Wszyscy byli podekscytowani, nie tylko z powodu samych atrakcji, ale dlatego, że rzadko mogli spędzić cały dzień razem, bez pośpiechu, bez pracy i obowiązków. Wesołe miasteczko stało na dużej polanie za miastem. Już z daleka było słychać muzykę, śmiechy i dźwięki karuzel. Gdy tylko przekroczyli kolorową bramę, dzieci aż zapiszczały z radości. Po jednej stronie stał ogromny diabelski młyn, który kręcił się powoli, a jego gondole mieniły się na złoto w promieniach słońca. Po drugiej karuzela z rumakami, które wyglądały jak wyrzeźbione z bajki. Pachniało watą cukrową, popcornem i frytkami. Najpierw karuzela, zawołała Hania, ciągnąc rodziców za ręce. A potem strzelnica, dodał Michał, już wypatrując nagród na półkach. Mama i tata tylko się uśmiechali. Ustalili, że tego dnia nie będą się śpieszyć, nie będą się złościć i pozwolą dzieciom wybierać, co robić. To miał być ich dzień. Hania i Michał wskoczyli na koniki karuzeli, a mama z tatą usiedli na ławce tuż obok. Karuzela ruszyła. Powoli, a potem coraz szybciej. Koniki galopowały w rytm spokojnej melodii, a wiatr rozwiewał włosy dzieci. Tata wyjął stary aparat i zrobił kilka zdjęć. Takie, które później będą wspomnieniem tych chwil. Potem była kolejka górska. Tylko dla odważnych. Michał namówił tatę, żeby spróbowali. Z górnego punktu widać było całe miasteczko. Ludzi spacerujących z balonami i dzieci trzymające watę cukrową większą od swoich głów. A potem zjazd w dół. Krzyk, śmiech i wiatr w uszach. Michał aż podskakiwał z ekscytacji, a tata śmiał się, próbując utrzymać okulary na nosie.
W przerwie usiedli razem na trawie pod dużym drzewem. Mama wyjęła kanapki i jabłka, a dzieci opowiadały o tym, co jeszcze chciałyby zobaczyć. Jedli powoli, patrząc na ludzi przechodzących obok, na biegające dzieci i błyszczące karuzele, które nigdy nie przestawały się kręcić. Na końcu dnia był najważniejszy punkt – diabelski młyn. Weszli do gondoli razem. Z każdą chwilą wznosili się wyżej i wyżej, aż w końcu zobaczyli całe miasto, jezioro w oddali i zachodzące słońce. Siedzieli cicho, przytuleni do siebie, wpatrując się w niebo, które robiło się pomarańczowe i złote. To był najpiękniejszy dzień na świecie, szepnęła Hania. Chciałbym, żeby nigdy się nie skończył, dodał Michał. Mama pogłaskała ich po głowach, a tata spojrzał na nich z uśmiechem. Takie dni zostają w sercu na zawsze, powiedział spokojnie, i wracają do nas wtedy, gdy najbardziej ich potrzebujemy. Tego wieczoru, gdy wrócili do domu zmęczeni, ale szczęśliwi, dzieci zasnęły niemal od razu, z uśmiechami na twarzach. A może gdzieś tam we śnie wciąż siedziały na konikach karuzeli. Wiatr rozwiewał im włosy, a rodzice byli tuż obok. I tak skończył się dzień pełen śmiechu, zapachu waty cukrowej i tych wspomnień, które świecą w duszy jak kolorowe światła wesołego miasteczka.